Władimir Putin rozgrywa Donalda Trumpa na Alasce. Geopolityczny szczyt w Anchorage zakończył się istotnym zwycięstwem Federacji Rosyjskiej. Putin wygrywa tam, gdzie Trump patrzy głównie na show, a nie na konsekwencje strategiczne. Rosjanie uzyskali doskonałą okazję, aby zaprezentować się w roli mocarstwa, nie prezentując żadnych ustępstw. Rosyjska dyplomacja pokazała, że może ograć Amerykanów w praktycznie każdym aspekcie. Spotkanie zostało zaaranżowane w taki sposób, jaki Rosjanie wykorzystali do maksimum. Rosyjski przywódca został przywitany z wielką pompą, a symboliczne ujęcia podczas szczytu dały dowód dla rosyjskiej propagandy, że Rosja jest globalnym mocarstwem. Co więcej, okoliczności rozmowy nie były korzystne dla U S A i Ukrainy, ponieważ pokazały Rosję w uprzywilejowanej pozycji. Alaska stała się przykładem, jak Rosja testuje granice amerykańskiej uwagi. Zamiast skupić się na zawieszeniu broni, aby przestali ginąć ludzie, co było warunkiem Europy, Putin wykorzystał szczyt do powiedzenia o swoich mocarstwowych żądaniach, między innymi o podziale stref wpływów, czyli wycofania się NATO ze wschodniej flanki. Chaotyczna wypowiedź prezydenta Trumpa po spotkaniu nie przyniosła żadnego rezultatu, a on sam został mocno poturbowany w oczach obserwatorów, ponieważ dał Putinowi przestrzeń do projekcji siły. W zasadzie Rosjanie drwią sobie ze Stanów Zjednoczonych, że oni w ogóle pozwolili na takie sytuacje, ponieważ szczyt stał się dla Rosji najbardziej medialną przestrzenią na świecie, aby pokazać się w roli mocarstwa i zaprezentować swoje żądania. Podsumowując, Rosja osiągnęła wielki sukces polityczny, wykorzystując spotkanie jak ambonę do komunikowania światu, że będzie decydować o losach mniejszych narodów oraz powiedzenia o swoich strategicznych celach. Napiszcie, czy Putin rozegrał Trumpa. Geopolityka bez histerii, ze mną myślisz realistycznie.